Piwniczna Zdrój. To jest taka fajna, niewielka i przyjemna miejscowość w Beskidzie Sądeckim. No dość późno przyjechaliśmy, dzisiaj nie będziemy wyruszać na dalekie trasy. Dziś zaczynamy od takiego no, miejscowego rekonesansu.
Rekonesans.
Oczywiście po jakichś tam górkach. No zobaczymy, co tu jest. No, w Piwnicznej mamy tutaj rzekę Poprad, wartkim strumieniem płynie. Mamy tutaj też wiszącą kładkę dla pieszych, no taka atrakcja. No, żeby tutaj dotrzeć do Piwnicznej, musieliśmy spędzić w pociągach dziesięć godzin, dziesięć godzin w trasie, także jest już dość późno na jakieś wielkie wyczyny górskie. Jedyne, co nam zostaje na dziś, to lokalny szczyt, lokalna górka, taka piwniczno-zdrojowa, Kicarz, ma siedemset cztery N P M. Myślę, że to zdołamy zrobić. Mieści się ona w Parku Zdrojowym, jako no tutaj jest taka, powiedzmy, miejska część, miejska część tych gór. Na Kicarza prowadzi sieć takich lokalnych ścieżek i dróżek. Jest tutaj kilka też takich szlaków lokalnych, czerwony, między innymi niebieski, więc nie sposób, nie sposób nie trafić. No a mimo tego, że Kicarz jest na terenie Parku Zdrojowego, to tutaj cały ten teren i podejście jest no takie jak na gdzieś szeroko wysuniętym, gdzieś głęboko e, ulokowanym szlaku górskim. Także jest ok.
Prawie u celu. Tutaj pod samym szczytem jest taka ładna polana z widokiem już na Piwniczną i okolice. No i to naprawdę jest coś. Beskid Sądecki, proszę Państwa, przed nami w całej okazałości. I ten czupelek tam na końcu to Radziejowa, jego najwyższy szczyt. A do samego Kicarza szczytu jeszcze jakieś sto metrów. Mamy tam maszt. Maszt z nadajnikami, no tymi tam pięć G albo trzy G lub innym G. W każdym razie to będzie to. No, w sumie nie ma sensu iść pod sam maszt się napromieniowywać. Posiedzimy sobie tu i będziemy podziwiać widoki, panoramę z Kicarza. Bo, bo warte, warte są tego, jest tutaj widok na cały Beskid Sądecki. Także Kicarz jest zachwycający. Wynagradza widokami wejście na szczyt. I no mimo tego, że nie jest jakiś wysoki, no od poziomu miasteczka ponad, ponad trzysta metrów podejścia y, trzeba zrobić. A zejście z Kicarza też jest czadowe, bo mamy tutaj piękne widoki, piękne widoki przez cały czas.
A póki słońce jeszcze nie zaszło, udamy się w jeszcze jedno miejsce po zachodniej stronie Popradu, czyli po przeciwnej stronie niż Kicarz. Znajduje się platforma widokowa z widokiem właśnie na tą stronę, na której byliśmy przed chwilą. No ciężko powiedzieć, żeby to była jakaś wypasiona wieża widokowa, ale jest, kurczę, jest, no. I idziemy sobie zobaczyć, jak to wygląda. Tam jeszcze jest jedna kawałek dalej, dwa kilometry dalej, ale no już mieliśmy zachód słońca oglądać i tak już zaszło, więc no zawsze to jakaś platforma. Nic szczególnego. Ale, ale mamy widok na zachodnią część Beskidu Sądeckiego. O, a tu jest przed nami kontur Kicarza. No ale dwieście metrów stąd jest jeszcze coś takiego jak taras widokowy. Taras widokowy w skale. No jest, faktycznie jest. A w obrębie Piwnicznej jest jeszcze jedna platforma, wieża widokowa na wzniesieniu Buczyna, sześćset pięćdziesiąt metrów. Kurde, ta wieża jest na terenie, tak, jest na terenie ośrodka. Wygląda jak prywatna i zabezpieczona konstrukcja. No niestety, schronisko jest prywatne, wieża jest prywatna, wstęp jest tylko dla, e, tylko dla gości, więc najbliższa wieża jest stąd trzy i pół, trzy godziny drogi na Eliaszówce. Mm, to chyba nie dziś.
Na mapie polskiej Piwnicznej.
Bierzemy do picia, bierzemy!
Zimno jest. Aaaa!